Drogi Skorpionie, droga Skorpionico. No, mam dla Ciebie dwie karty na weekend, energię sobotnią i niedzielną. Jesteśmy teraz y, prawdopodobnie jeszcze w energii nowiu w Bliźniętach. Bliźnięta to taka duża otwartość, ciekawość świata, ludzi, czasami może nawet troszeczkę ciekawskość. I u Ciebie karta na sobotę wyszła piękna energia Królowej Buław, a na niedzielę są malutkie schody. Ale zanim Wam troszkę więcej o tym opowiem, jeśli jesteś gościem na moim kanale po raz pierwszy, no to możesz ten kanał zasubskrybować i wtedy będziesz widzieć czytania specjalne, które się od czasu do czasu pojawiają, na przykład teraz w tym tygodniu takie z liściem na pierwszym planie. Jest czytanie, co może do Ciebie przyjść, co Cię może spotkać jeszcze przed zimą. No i to czytanie obecne weekendowe robię dość rzadko, więc też zapraszam, subskrybuj. No i co, drogi, drogi Skorpionie, droga Skorpionico, co o tej Królowej Buław? Tutaj mamy na pierwszym planie królową siedzącą dostojnie na tronie, w ręce dzierż-, dzierżącą buławę, czyli mamy zmysły, seksualność, y, świadomość siebie, y, osobę, która się dobrze ze sobą czuje, która jest w harmonii, która jest dojrzała. I tam przy tym tronie też widzimy słonecznik, to jest symbol przyjaźni. Być może to jest taki dzień na pielęgnowanie uczucia przyjaźni, a być może w Twoim otoczeniu jest jakaś przyjazna kobieta, może to być kobieta od Ciebie starsza. Natomiast Królowa Buław to jest, jeśli jesteś kobietą, to jest y, taka osoba, która jest pełna, kompletna albo niemal kompletna, więc bardzo piękna energia. No i co tam z tymi schodami? Schody w niedzielę. Karta na niedzielę to piątka mieczy. Karta takiego sporego zamieszania, może być na poziomie emocji, emocjonalnym, może masz ochotę się z kimś pokłócić o tak zwane byle co. Może tutaj jest taka chęć postawienia na swoim, czyli moje jest mojsze, tak? Tak się obiegowo żartuje. Takie chęć udowadniania swoich racji, chęć, takie sekutnictwo, może wstanie lewą nogą. No mam nadzieję, że z Wami ta energia w żaden sposób nie zarezonuje i że po prostu to jest takie delikatne ostrzeżenie, żeby uważać na uwalnienie takiego zapalnika w sobie, bo czasami coś nas może tak odpalić i może nam po prostu popsuć dzień. Oczywiście, jeśli potrzebujemy z kimś w miarę racjonalnie i na argumenty porozmawiać, podyskutować, no to też nie można tego unikać. Ale tutaj mamy jakąś nierówną walkę, nierówne siły i takie troszeczkę spalanie się w działaniu.
Kompletnie niepotrzebne. Drogie Skorpiony, dobrego weekendu, pozdrawiam.